Witamy na naszym kanale. Nie patrząc na zimny maj, licytacje na Violity były jak zawsze bardzo gorące. Ponad 1 200 000 hrywien oddali nabywcy ogółem za 10 ciekawych aukcji, a za które dowiecie się właśnie teraz. Nasz ranking odkrył obiekt z rozdziału falerystyka. Drugi typ orderu czerwonego sztandaru pracy z gwintem wzmacnianym na nakrętkę. Doskonały kolekcjonerski egzemplarz z minimalną ceną wywoławczą otrzymał 55 ofert i został sprzedany za 75 tysięcy hrywien. Dziewiąte miejsce zajęła moneta władcy Tracji Lizymacha, jednego z wodzów diadochów samego Aleksandra Wielkiego. Piękny złoty stater wybity jeszcze w epoce hellenistycznej został sprzedany za 80 tysięcy hrywien. Na ósmym miejscu znajduje się ciekawa moneta Czechosłowacji, złoty dukat z 1935 roku, wybity w małym nakładzie na cześć świętego zastępcy Czechów Wacława. Zwycięską okazała się 15. stawka, która przyniosła sprzedawcy 90 201 hrywien. Siódme miejsce zajęła moneta poświęcona baletowi. 25 rubli z 1995 roku z czystą zawartością palladu, najdroższego metalu inwestycyjnego. Jedna uncja trojańska. Podczas licytacji cenna aukcja otrzymała 76 ofert i została sprzedana za 93 tysiące i 2 hrywny. Na szóstym miejscu naszego rankingu pamięć o II wojnie światowej. Zestaw nagród składający się z 6 orderów, wśród których rzadki order wojny ojczyźnianej pierwszego stopnia bez znaku mennicy. Zwycięską okazała się 89. stawka z ceną 103 tysiące hrywien. Piąte miejsce zajęła złota moneta w doskonałym stanie, 10 rubli z 1894 roku, za którą sprzedawca przyjął propozycję ceny od nabywcy za 108 tysięcy hrywien. Moneta przeznaczona była do obiegu, ale została wyemitowana w niezwykle małym nakładzie. Duże zainteresowanie kolekcjonerów wywołała niezwykle rzadka nagroda czasów Katarzyny II, srebrny medal za odwagę okazaną przy wzięciu Oczakuwa w grudniu 1788 roku. Podczas aktywnych licytacji medal otrzymał 208 ofert i został sprzedany za 130 tysięcy i 5 hrywien. Na trzecim miejscu dzieło jednego z najsłynniejszych i najdroższych artystów ukraińskich, Wiktora Zareckiego, obraz Szlagier, namalowany techniką mieszaną w latach 80. ubiegłego wieku, w wyniku licytacji został sprzedany za 137 300 hrywien. Ponad 300 osób śledziło aukcję, która zajęła drugie miejsce. 247 stawek zrobili nabywcy za bardzo rzadki i drogi pośmiertny denar cesarza rzymskiego Trajana, wybity za Hadriana. W wyniku licytacji srebrna moneta przyniosła sprzedawcy 142 251 hrywien.
Poczesne pierwsze miejsce naszego rankingu zajęła moneta wystawiona na Violity po raz pierwszy. Octodrachm Ptolemeusza II i jego siostry są jednym z najbardziej poszukiwanych wśród kolekcjonerów złotych monet starożytności. Złota moneta wybita w Aleksandrii w III wieku przed naszą erą otrzymała 251 stawek i została sprzedana za 260 tysięcy hrywien. Podoba się Wam nasz ranking najdroższych aukcji? Jeśli tak, zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić następnego wideo, które pozwoli Wam się zapoznać z najdroższym antykwariatem w świecie. Dziękujemy za oglądanie. Kolekcjonujcie historię razem z Violity.